Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie oczywiście na przyszłość. Dziękuję za piękne komentarze, dziękuję, że jesteście, za subskrypcję kanału oraz łapeczki w górę. Zobaczmy w takim razie duchowy kompas, czyli czego się trzyma w tym tygodniu, to 5 pucharów. Aspekt opieki nad ciałem, duchem to Królowa Denarów, tutaj aspekt przesłania wszechświata 5 buław, relacje ogniska domowego Królowa Mieczy, jak los będzie wpływał na stan samopoczucia, a tym samym portfela 8 denarów, ścieżka wyzwań w pracy 10 denarów, aspekt oczywiście serca, czyli emocji 7 pucharów oraz karta dla seniorów giermek buław. No i już zaczynamy, zobaczmy od duchowego kompasu, czego się trzymać. Jest to karta specyficzna, która mówi, żeby tutaj uważać na własne emocje w przypadku, kiedy coś się nie uda, czyli nie nosimy w sobie i nie pielęgnujemy poczucia winy. Coś może faktycznie być nie tak, ale są możliwości do wykorzystania, czy osoby, które mogą nam pomóc. No i właśnie tego powinniśmy się trzymać, czyli nie płaczemy zbyt długo nad rozlanym mlekiem, tylko po prostu działamy. Opieka nad ciałem, duchem i w ogóle karta zdrowia. Karta wskazuje przede wszystkim na aspekt związany z królową denarów, a więc finanse tutaj odegrają rolę w kwestii zdrowia. Być może warto zainwestować w lepszego lekarza, badania, tutaj leki lub kwestie żywienia, tak, czyli lepsze, pełnowartościowe jedzenie, a tym samym oczywiście troszeczkę droższe. No i tutaj aspekt właśnie gastryki, przemiany materii, no i aspekt beauty, czyli piękna, możemy też się tutaj upiększać, kolokwialnie mówiąc. Przesłanie wszechświata. Dodatkowa karta w tym aspekcie, piątka buław, wskazuje nam, iż nie powinniśmy się mieszać do jakichś konfliktów, spraw, które spowodują, iż jeszcze bardziej będziemy wytrąceni z równowagi, nie angażować się w coś, co jest konfliktem, tutaj może być wewnętrzny, ale też i zewnętrzny przede wszystkim. Relacje ogniska domowego, tutaj mamy królową mieczy, albo wy będziecie tą królową, czyli będziecie surowo podchodzić do siebie czy osób bliskich, lub możecie mieć niestety trudne rozmowy z taką kobietą, osobą, która tutaj będzie wpływać negatywnie na pewne emocje i najlepiej, żebyście zachowali się mimo wszystko, jakby to powiedzieć, dyplomatycznie, nie konfliktujcie zbyt mocno z osobą, która jest uosobieniem tej karty, czyli surową, bardzo trudną, bo po prostu jeszcze bardziej będziecie rozdrażnieni i jeszcze bardziej ta sytuacja będzie dla Was nieprzyjemna.
Aspekt portfela, czyli jak los będzie wpływał na stan ducha, a tym samym portfela, karta na pewno wskazuje na pracę, aspekt pracy, pieniądz będzie z własnej pracy, będzie wypracowany poprzez różne schematy, doświadczenia, osoby, ale na pewno pieniądz będzie i stan ducha też powinien być w związku z tym całkiem dobry, bo będziecie mieć przeświadczenie, że jest to z waszej woli i żeście to właśnie wypracowali. Aspekty kariery zawodowej i wyzwań. Dziesiątka denarów. Wyzwaniem w tej karcie może być to, że będzie obfito, będzie zadowolenie, możemy znaleźć przy niej bardzo dobrą pracę lub w obecnej na przykład osiągnąć jakiś awans, podwyżkę, zadowolenie, wyniesienie i ta obfitość będzie tutaj wyzwaniem, żeby się z nią zaznajomić, czy w jakimś sensie obyć, żeby dobrze ją też wykorzystać, ale jest to pozytywna karta. Aspekt uczuć. Tutaj droga, ścieżka serca. Karta na pewno wskazuje na trudne wybory, iluzje złudzenia. Uważajmy na powierzchowny wybór, obojętnie czy kogoś mamy, czy też nie. Powinniśmy skupić się na tym, iż tutaj aspekt wyboru powinien być oparty o racjonalne pobudki, nie tylko emocjonalne, które mogą być zwodnicze, bo ktoś może pokazać się nam z zupełnie innej strony. Na pierwszy rzut oka, jakbyśmy się przyjrzeli, możemy dojrzeć, iż niestety nie jest tak różowo, jak się wydaje, ale możemy dokonać dobrego wyboru, jeśli analitycznie podejdziemy do danej osoby czy danej sprawy. Z kolei seniorzy mają fajną kartę Giermka Buław. Giermek Buław jest kartą oczywiście tutaj można powiedzieć nowości, nauki, podejścia świeżego do czegoś, kogoś. Młode osoby będą uczestniczyć w waszym życiu, możecie mieć też powodzenie po prostu u młodszych osób. No i jest to czas spontanicznych decyzji, podróży, ruchu, no i takiego działania, które oparte jest właśnie na energii spontanicznej, która nagle wynika, nagłe sprawy mogą też się pojawić w waszym życiu. Tak więc tego wam życzę oczywiście, wszystkiego fajnego, pozdrawiam i idziemy dalej do zodiakalnych byczków, idziemy, już patrzymy, co u was. Bardzo dziękuję oczywiście za to, że jesteście zodiakalne byczki. Zapraszam was na horoskop, no i zobaczmy, jak karty ułożą się na ten czas, co z nich wyniknie na przyszłość. Oczywiście duchowy kompas to dwójeczka mieczy, Opieka nad ciałem, zdrowiem, władca, przesłanie wszechświata, piątka mieczy, relacje ogniska domowego, rycerz pucharowy, aspekt ducha w sferze finansów to wieża, sprawa związana z tutaj karierą i jakie będą wyzwania, kapłan, ścieżka serca, oczywiście 9 pucharów i seniorzy król pucharów. Mamy trochę skomplikowany układ. Zaczyna go dwójeczka mieczy, co jest duchowym kompasem na ten czas, a więc jest to karta tutaj energii dokonania wyboru, przestania chwiania się w jakiejś energii, w jakichś decyzjach, racjonalne decyzje. Przed nami zdjęcie opaski tutaj oczywiście zaślepiających emocji i wtedy podejmiemy właściwe, konkretne decyzje, a więc nie możemy się chwiać, nie możemy trzymać się zbyt długo jakiejś koncepcji. Opieka nad ciałem, duchem, czyli karta zdrowia. Mamy tutaj kartę oczywiście związaną z władcą. Świadczy o wizytach lekarskich i potrzebie dyscypliny w naszym życiu, a więc trzeba będzie wziąć się za pewne sprawy. Jest to karta kości, stawów, mięśni, ruchu, bardzo mocnych właśnie decyzji. No i lekarz może narzucić, zlecić nam coś, co trzeba będzie wykonać, do czego się trzeba będzie dostosować. Zwróćmy uwagę też na aspekt ciśnienia kardiologiczny, ale w głównej mierze kości, stawy, mięśnie będą istotne. Może ruch, może trzymanie się jakichś zasad, branie leków, coś takiego, co jest narzucone, co jest konieczne. Przesłanie wszechświata ogólne dla Was to piąteczka mieczy, wskazuje na aspekt zazdrości. Uważajmy na zazdrość własną lub innych, nie wchodźmy w konflikty i mimo wszystko starajmy się być dyplomatyczni. Tylko dyplomacja może Was uratować przed porażką, pyrrhusowym zwycięstwem. Aspekty rodziny, relacji ogniska domowego. Rycerz pucharowy wskazuje na powroty jakiejś kwestii, osób z przeszłości, coś jest do przerobienia. Uważajmy też czy na czcze obietnice, czy sytuacje, które nie spełniły się w danym momencie. Oczywiście powroty czasem dobrych rzeczy też tutaj można, też można ich doświadczyć, ale przeważnie jest to karta niestety jakichś czczych obietnic, coś, co już było i wróci, jeśli się temu poddamy i tak naprawdę nie przemyślimy pewnych kwestii. Aspekt portfela, czyli stanu ducha, no tutaj wieża, rewolucja, zmiana. Uważajmy na nagłe wypadki, upadki, ale też straty, tak? No tutaj wiadomości, mogą być nagłe wydatki, które po prostu zmienią całkowicie strukturę portfela, czy jakieś takie nieprzyjemne, wstrząsające czasem wiadomości, lub po prostu takie, które Pozbawią nas jakiejś iluzji, bo wieża pozbawia nas jakiejś iluzji, jakieś struktury finansowe w tym momencie zostaną zmienione, przetransformowane. Kapłan z kolei jest na aspekt oczywiście tutaj wyzwań w sferze zawodowej. Mówi nam o cierpliwości, pokorze, trzymaniu się zasad. Jeśli szukamy pracy, otrzymamy ją w jakiejś dobrze sytuowanej instytucji tradycyjnej, może państwowej. Natomiast jeśli mamy pracę, powinniśmy tutaj wykonywać sumiennie swoje obowiązki, także trzymać się jakichś zasad. Możemy też w tym czasie potrzebować jakiejś rady. Aspekt dziewiątki pucharów jest na sferę serca, na uczucia, no i wskazuje nam tutaj na zabawę, imprezy, uroczystości, ślub dla niektórych to będzie, zaproszenie. No i tutaj generalnie możemy kogoś poznać, jeśli szukamy. Jeśli mamy kogoś, to będziemy się po prostu dobrze bawić. I nawet powinniśmy. No i aspekt seniorów jest w karcie Króla Pucharowego, wskazuje nam na tutaj jakieś poradnictwo, może być to spotkanie z lekarzem, może być to spotkanie z prawnikiem, urzędnikiem. Tak czy owak otrzymamy opiekę, wsparcie. Ktoś tutaj obdarzy nas dobrą energią, może też oznaczać to, że zbliżymy się do osoby, która będzie chciała nam coś zaproponować. Tutaj są propozycje, prezent, wyznanie uczuć. Bardzo fajna karta, bezpieczna, ciepła i wskazująca, że będziemy w przyjaznym otoczeniu. Tak więc tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i idziemy dalej. Idziemy do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. I już zapraszam Was na horoskop oczywiście tygodniowy. Zobaczmy, jak karty się ułożą i co z nich wyniknie dla Was na przyszłość. Pierwsza karta oczywiście to duchowy kompas, trójeczka miecz, opieka nad ciałem, zdrowiem, giermek buław, przesłanie wszechświata 3 denary. Jak tutaj los będzie wpływał na sferę oczywiście relacji domowych i związanych z bliskimi 7 pucharków. Aspekt stanu ducha w sferze finansów 10 denarów, sfera zawodowa, czyli wyzwania 8 denarów, ścieżka serca 9 denarów oraz seniorzy król buław. Zaczynamy od trójeczki mieczy, która tu wskazuje na aspekt tutaj duchowego kompasu, czego się trzymać, a właściwie czego się nie trzymać. Jest to karta żalu, złamanego serca, wspomnień, które są bolesne, więc odrzućmy to, co już było i zacznijmy żyć tym, co jest Nie rozdrapujmy ran. No i nie dajmy się też wciągnąć w jakąś grę słowną, która Was może zranić. Opieka nad ciałem, duchem, mamy energię giermka buław. Jest to energia wskazująca na pewno na tutaj naukę, wiadomości, ruch, zamieszanie w kwestii oczywiście zdrowia. Być może będziecie mieć kogoś za przewodnika i może być to młodsza czy młoda osoba. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, mięśnie, stany zapalne, stany tutaj podgorączkowe czy gorączkowe. Natomiast czeka nas właśnie tak jakby działanie w kwestii zdrowia, które będzie dążyć do pozyskania jakiejś wiedzy, bowiem coś się wydarzy istotnego i dzięki temu będziemy bardzo aktywni. Przesłanie Wszechświata 3 denary. Bądźmy tacy, którzy chcą budować swoją świadomie przyszłość, opierając się na relacjach, które są po prostu najważniejsze, czyli budujcie swoją przyszłość poprzez kooperację, współpracę, wybierajcie takich ludzi, którzy kojarzą się Wam z tym, co stabilne. Aspekt relacji tutaj rodzinnych. Relacje rodzinne z bliskimi, 7 pucharów, być może trzeba będzie podjąć jakieś decyzje, będzie sporo iluzji, złudzeń, ale Wy, jeśli będziecie mieć przenikliwy umysł, nie zrobicie pierwszego kroku zbyt szybkiego, dojrzycie prawdę i potencjał w jakimś wyborze. Aspekt stanu ducha w sferze finansów. Mamy dziesiąteczkę denarów. Powinniście się cieszyć, to karta obfitości, zadowolenia, opieki, wzrostu, awansu materialnego, no i stan ducha tym samym będzie naprawdę dobry. Aspekt kariery zawodowej z kolei to 8 denarów wskazuje nam na to, że poprzez naszą ciężką pracę wypracujemy sobie swoją pozycję lub znajdziemy taką pracę, która będzie dawała nam satysfakcję. A więc wypracowanie jakichś działań, schematów zbliży nas do tego, co dla nas istotne, a więc awansujemy, pójdziemy dalej. Aspekt serca, dziewiąteczka denarów. W tej ścieżce emocji warto być asertywnym, asertywną, bowiem możecie tutaj potrzebować komfortu w tej sytuacji emocji, czyli jeśli szukamy kogoś konkretnego, to powinien nam pasować fizycznie, psychicznie, właśnie mentalnie oczywiście i materialnie, tak? Czyli tutaj dbamy o to, co dla nas jest ważne, czy mamy kogoś, czy też nie.
No i seniorzy mają króla buław. Król buław symbolizuje silnego mężczyznę, silną osobę dominującą. Może być to też osoba, która na przykład wskaże nam jakieś rozwiązania, prawnik, lekarz, urzędnik lub osoba z naszego otoczenia, która narzucać nam może nieco wolę. Być może będziemy pod wpływem takiej osoby, natomiast dla seniorów jest to czas tutaj szybkich decyzji spontanicznych i wzięcia spraw w swoje ręce, bowiem jest to bardzo ważne, by na przykład teraz poprowadzić coś po swojemu i przejąć właśnie kontrolę. Tak więc tego Wam życzę oczywiście, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani, hej!